Cześć, tu Rudy. Jeżeli jakiś utwór jest dobry, to raczej od razu to czuć. Momentalnie wpada w ucho, no po prostu jest w nim to coś i zazwyczaj każdy podziela tę opinię. W takim razie pytanie brzmi, kiedy utwór jest beznadziejny? Postanowiłem podjąć się wyzwania i wymyślić najgorszą piosenkę z możliwych. I myślę, że akurat do tego się nadaje. Jako że o miłości wiem jedynie z piosenek, no i czasem od mamy, to po prostu no, słucham ich trochę i czasami zdarzają się naprawdę tandetne. Dlatego moja propozycja piosenki będzie też o miłości. Oprócz tego położyłem nacisk na tekst i tytuł piosenki, tak żeby były najlepsze pod względem beznadziejności. I tak z tych wszystkich składników narodził się piękny utwór pod tytułem Ona też je obiad. Za chwilę wykonam fragment tego arcydzieła tandety, ale zanim to zrobię, chciałbym zaznaczyć, że utwór Ona też je obiad zauważa dość niecodzienną rzecz, którą można dostrzec tylko dzięki miłości do płci przeciwnej. A już teraz przed Państwem Ona też je obiad w aranżacji rozrywkowej. Zapraszam.
Ona też je obiad. Wie o tym cały powiat. Ona też je obiad. Widziałem, jak gryzie hot doga. O, oh yeah. Ona też je obiad. Ma nawet szybkowar. Świat chyba zwariował. Ona też je obiad. O, oh yeah.
Zawsze myślałem, że nie da się sparodiować disco polo. No i w sumie nadal nie wiem, czy przypadkiem nie stworzyłem jakiegoś gorącego hitu, który zaraz znajdzie się na szczycie wszystkich rankingów muzycznych. Natomiast myślę, że jeżeli istniałby taki konkurs na najgorszą piosenkę na świecie, to Ona też je obiad byłaby tak słaba, że nie zajęłaby pierwszego miejsca, tylko drugie. A jeżeli wy macie jakieś fajne pomysły na najgorsze piosenki, to napiszcie je w komentarzu. No to cześć.